Morze jest dzisiaj smutne, westchnienie.
Moje pierwsze wspomnienie ze świata operowego. Ja byłem wtedy młodym człowiekiem, jestem łodzianinem i no, te moje pierwsze wspomnienia z opery wiążą się oczywiście z Teatrem Wielkim w Łodzi. Wówczas dyrektorem był Sławomir Pietras, który zresztą później zaangażował mnie, właśnie debiutowałem na deskach operowych opery w Poznaniu pod dyrekcją Sławomira Pietrasa. Pierwsza opera, która na takie duże na mnie zrobiła wrażenie, to było zdecydowanie Ubu Rex Pendereckiego w reżyserii Majewskiego i ze scenografią Starowiejskiego i to było bardzo, <laughs> bardzo, bardzo duże wrażenie to na mnie zrobiło. Potem te wspomnienia operowe były już bardziej związane z Teatrem Wielkim, Operą Narodową i one były gorsze. Ta opera, koturnowość tej opery i taka właśnie no, ramota, która gdzieś tam z tego biła, dla mnie jako młodego aktora, były nie do zniesienia. Potem oczywiście to się wszystko zmieniło i w tej chwili jestem człowiekiem opery, więc <laughs> zupełnie inaczej do tego podchodzę.
Się przyglądam im na fotografiach, myślę, że szydzą ze mnie, albo się odwracają, całkiem obojętne.
Zmieniło się dosyć sporo od początków mojej kariery operowej. Początek był związany z takimi dużą dysproporcją między moim wykształceniem aktorskim, filmowym, bo ja studiowałem w łódzkiej filmówce, a środkami wyrazu, które powinny być używane na scenie operowej. Te środki wyrazu są potrzebne dużo większe niż w filmie czy w telewizji.
Eine Hoffnung soll mir bleiben, nur eine unerschüttert stehen, solange ihr kein auch treiben.
Jestem w tej chwili śpiewakiem operowym pełną gębą, wykonawcą, który dysponuje tymi wszystkimi właśnie dużymi, takimi szerokimi środkami wyrazu. Mówię tutaj o poruszaniu rękoma czy w ogóle całą sylwetką. Dla mnie teatr operowy to jest teatr. Dla mnie to się nie różni. Ja nie widzę jakiejś ogromnej różnicy. Z tą różnicą, że oczywiście w operze mamy muzykę i mamy pewne kolory, pewne farby, czy to w rytmie, czy to właśnie w dynamice, mamy przez kompozytora zadane, czyli one są napisane już, a w aktorstwie trzeba jakby te rytmy i głośniej, ciszej i te wszystkie kolory, którymi się człowiek porusza, trzeba samemu wymyślać, kształtować. Dla mnie też teatr dramatyczny jest bardziej strukturą intelektualną. Oczywiście mamy do czynienia naturalnie z emocjami w teatrze dramatycznym. W operze z kolei dużo więcej Jest po stronie emocji, ale to wynika z faktu, że używamy właśnie głosu ludzkiego, a głos ludzki jest takim, no, tym, co wyraża i naszą duszę, i nasze emocje bardzo wyraźnie. Bardzo szybko możemy się porozumieć ponad językami, ponad narodami dzięki właśnie głosowi ludzkiemu.
Des Truges drängte die Städte mit Not, drum du Freche, lass jetzt frei!
Ja uważam, że opera jest bardzo ważna i podkreślam to szczególnie od początku trwania pandemii. Wielokrotnie obserwowałem podczas czy moich występów, czy występów moich kolegów, gdzie byłem na spektaklu obecny, pewien rodzaj przeżycia, które jest bardzo bliskie temu przeżyciu, o którym mówi się katharsis, czyli przeżyciu, no, które znamy z relacji, głównie na piśmie ze starożytności, czyli tego medium takiego, które pozwala ludziom w jakiś sposób odreagować. Opera i muzyka w ogóle klasyczna ma możliwość, ma potencjał do tego, żeby ludzie oczyścić. Tylko wtedy musimy to razem przeżywać, prawda? To musi by się spotkać w pewnym konkretnym miejscu. I tej opera jako taka rodzaj sztuk, czy zespół sztuk, właśnie skupiających wiele sztuk, bo i sztuki wizualne, i aktorstwo, i właśnie śpiew klasyczny, i scenografia, czyli sztuka w sensie malarskim czy rzeźbiarskim, no to medium ma moim zdaniem największy potencjał, żeby właśnie takiego oczyszczenia dokonywać.
Nun fügst du dich, gehorchst mir, entwinde dich noch nicht, bleibe bei mir, ist, da ich dich liebe.